Siemanko, ziomeczki, z tej strony Stasiu, witam na moim kanale. To jest mój brat, który je płatki. Właśnie idziemy na górę sobie. Idziemy coś zrobić, idziemy chyba grać, nie wiem, co będziemy robić. Nie wiem, co będziemy robić właśnie. Idę właśnie z kamerą. Muszę tu iść. Muszę, muszę iść. Tutaj. Y, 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 tu jest to. To. Idę. Właśnie idę. Właśnie tutaj sobie robię. Nie wiem, co dzisiaj jeszcze będę robił, ale zobaczcie, będzie nagrywka. Co tu? A chciałem wam przypomnieć, że dwa, za dwa dni będzie nowa nutka. Czy za jeden dzień będzie nutka? Jutro będzie nutka! Wbijajcie na moją nutkę. Na Chociaż Challenge sześć. Szesnastka moja gorąca. Bardzo fajnie wyszło. <coughs> Jutro będzie nutka. <coughs> Właśnie będzie teraz wojna. Pokażę wam. To będziecie widzieć. Tutaj się nagrywa, tak? Okej. Zobaczycie, jak ja walczę. Atak! Widzieliście moją walkę, teraz zobaczycie walkę na F M M. Zobaczycie, jak ja trenuję. Czaro, proszę obejrz to, ten odcinek, bo bardzo cię lubię. I Freeze też to zobacz. I Dubiel też, proszę. Siemanko, zapraszam do kolejnego odcinka. A, zapraszam też jest na mój lod, na mój kanał. Znaczy na mój kanał. I zapraszam też na jutro nutkę. Zostawicie dwa tysiące łapek w górę i nagram kolejny link. Siema.